Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry, która nazywa się Valorant. Moi drodzy, Valorant jest to gra na bardzo, ale to bardzo podobnych zasadach do Counter-Strike'a, z taką różnicą, że po prostu nasze postacie, którymi gramy, mamy tak jakby, wiecie, wybór postaci i tak dalej, możemy sobie grać postaciami, no i te postaci mają po prostu skille. No i cała gra polega na tym, że po prostu rushujemy bombsite, podkładamy paki i tak dalej jak w CS-ie, i powiem wam szczerze, że naprawdę gra jest naprawdę fajna. Zagrałem kilka gierek, naprawdę grało się niesamowicie. I powiem wam szczerze, że naprawdę było fajnie, dlatego jeżeli chcecie więcej materiałów z tej serii, to powiedzmy 10 tysięcy łapek w górę i będzie nowy odcinek. A póki co, moi drodzy, jeżeli ktoś z was jest na tym kanale i jeszcze go nie subskrybuje, zachęcam bardzo gorąco do zasubskrybowania, nie wiem, przepraszam, gadam głupoty. I co? Ja was zapraszam do oglądania. Ciekawe, jak ludzie z Lola widzą, że gram w Valoranta. Ciekawe, jak to jest pokazane.
O! Znaleziono grę!
O.
Moje żądło czeka na tę rozgrywkę bożą. Jaką postać?
No nie, wziął mi moją, to ja...
Czy mam...
No też mi wzięli, a nie, to ja, no tak, budyń mi wziął mój.
Dobra.
Dobra, to ja se gram sagą.
Nie lej sagi, Nexe.
Będę cię sagował, jak zwykle.
Ma chłopa.
Jezu, ja chciałem Jet zagrać.
Co się dzieje? Na czym jesteśmy? Czekaj.
Jesteśmy pod Terro chyba. Mhm.
Udajmy się na A, przyjacielu. Mi się wydaje, że ten bombsite już jest, nie wiem, bardziej przyjazny dla nas.
Tak, nie widziałeś?
Tutaj, nie. Tutaj ci tupają, na lewo.
Ała, pilnowali w czterech.
No! Ale obsrani. Ej, to czekaj, nasza drużyna jest totalnym gównem w tą grę. Ja zabiłem jednego chłopa przynajmniej, a nasza drużyna totalnie nic.
<laughs> Wow.
Słuchaj, ja jestem totalnym sztosem.
Podłożyli pakę czy nie?
Tak, podłożyli. Nie, nie podłożyli.
Nie. No nie.
Nie! Ała, full damage jest!
No jest. A co, zginąłeś?
No to super. Nie, no po prostu dostałem mocnego hita na pysk.
O, B.
Okej.
Dobra, mam jednego, ale jednak nie, jednak trzech na było. Zabiłem jednego.
Czekaj, czy oni tu są, czy nie? Czy tylko jeden frajer? Nie, na B. Czekaj, nikogo nie widzę. No nie, no czysto tu jest. Czysto na B, halo! Idę do was, idę do Cyby. Chyba że się wyhuśtałeś jak frajer, to nie idę do Cyby.
No mówię, że się wyhuśtałem. Ja jestem martwy, ale...
A, dobrze. Ja kroki ciągle słyszę. Jakbym miał jakąś schizofrenię.
Został jeden wróg.
Mam jedną schizofrenię, zaburzenia emocjonalne.
Okej? Schizofrenię.
Proszę pójść to na antenie. Ja dalej nie wiem, co robi moja kula.
I wiesz.
Ona chyba leczy.
Twoja kula?
Tak, moja kula leczy.
Też nie mam pojęcia. Super. Dobra, walą do nas.
Zabiłem jednego? Tak.
Oni na B wchodzą, na B wchodzą.
Mam.
Dobrze!
Mam kolejnego, nie, budyniu.
Ej no, wspaniale.
Został jeden wróg.
Wspaniale sobie... O!
Koniec żartów!
Gdzie on jest?
Chłop co robi?
On ulta odpalił.
Co to jest? Chłop się cofnął w czasie.
Ja tak, jego... Nie, ja go zabiłem, ale jego ulti działa tak, że nawet jak zginie, to się cofa po 4 sekundach.
O! Ej, stary, ja tą AWP najdroższą mogę kupić. Za 4,5 klocka.
To kupuj.
Dobra, jak teraz nikogo nie spikuję, to walę fikołka, przysięgam.
Ja idę B.
Jak...
Ty, Fikołek, jesteś ostatni w tabeli. Odwróć tabelę, będziesz na czele. Znowu B.
Co ja robię?
Znowu B chyba wchodzą. Dwóch mam.
Czekaj.
Ty, ej! No nie, zabili mnie! Ale trzech zabiłem. Kupię sobie to i to jedno.
Super jesteś, Krystian, nie zmieniaj się, naprawdę, jestem wielkim fanem twojego let's playu w tą grę.
Ja wiem, że jesteś. Dobra, teraz
Jestem totalnym gównem.
zabiłem.
Przeciwnik zabity.
Okej, czy przez to mogę strzelać? Jak to działa, halo?
Jezu święty, bo jeżeli... Jezu, to Mariko... Jezu, dobra, nie kupuję tej broni nigdy więcej.
Jak chłop mi wleci, to od razu tego, do innego świata się tepnie. Aha!
Dobra, ja sobie jakiegoś PMA wezmę i zraszuję.
Ja biorę shotguna, stary. Ja z pompą jestem turbo kozakiem akurat.
Mhm.
Takie gierki komputerowe.
Pompa w CS-ie to była takie gówno dla tych, dla nobów, nie?
Tak. <laughs> Dlatego z nią gram. Dobra, bo ja tutaj mam...
Ej, nie ma ich. Stary, tylko cicho, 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 cicho.
Okej, uwaga. A nie, to jest strzała piorun, to nie jest wallhack, dobra. To jest wallhack na E.
Stary, shift, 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 shift.
Czekaj, na E mam... No ja tutaj mam wallhacka, stary, ja tu wszystko widzę.
Dobra, zostaw sobie. O, wygraliśmy.
Wygram.
Ej, sztos. Nawet nic nie zrobiłem.
Ej, dobra, teraz to ja już ogarniam te skille. Ja już wiem, o co chodzi w tej grze wreszcie, dobra. Filip, powiedz mi, jak to jest być pieprzonym gównem?
Nie wiem, Filip, jak to jest.
No właśnie, ja wiem. Powiem ci, że wspaniale. Czuję się bardzo dobrze.
Ja mogę podnieść zmarłego sojusznika swoją mocą. Ej!
O, nice. Zobaczmy na tabelę. <laughs> Super jestem.
Masz jednego fraga, ojej. Jak wpadłeś na taki niesamowity pomysł jak siurcoin?
Nazwa?
No.
No nie wiem, bo stawiam siurki wszędzie tu. Ale Shiba Coiny i tak są lepsze, pamiętajcie.
<laughs> Nie, nie no, nazwa stary rozbraja.
Discord.gg/nexe. Let's play as Odin. Stary, jak ja z tego nie zabiję, to ja nie wiem. To ja wyłączam tą grę komputerową dla dzieci.
Musisz poćwiczyć.
Ała, na blisko chłop był!
Został jeden gracz.
Nie podnoś!
I ładnie.
Mhm.
Co prawda runda ich, ale się i tak obsrali.
No tak, zabiłem trzech.
Ja z tego łuku staram się zabijać, ale gówno, przecież ten łuk nawet nie strzela.
No tak, bo on chyba nie bije. <laughs> Masz 1-8.
Jest połowa gierki, a ja się dowiaduję, że ten łuk nie bije. Czy chociaż mój ultimate bije? O kurde.
Tu jest nadajnik stymulujący. Zostało 30 sekund.
Co chłop robi w ogóle? The fuck? Co chłop robi? Ja, ej! Ale tego, on trzech chłopa zabił chyba, nie? Ale się aż podnieciłem.
Wiesz co, oni są na A. No naprawdę! Jezu, no...
Czekaj, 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 czekaj. Kicz or clack.
O.
Super, super, super. Super, że ja drona postawiłem.
Ale drona wypuściłeś.
Jak tego drona? Nie mogę się przyzwyczaić, że na C mam skilla!
<laughs> Ja sobie na przycisk myszki dałem.
Bo wszystko.
To jest jakaś szybka pompa?
Sterowanie.
Tak, to jest jakaś szybka pompa.
Aha, nic nie kupiłem, nie?
Ściana postawiona.
O, to słabo.
Ujawniam obszar, a ja gówno widzę przez to ujawnianie obszaru.
Chłopy są znowu na jak coś. Okej. Dobra, mamy to. I zmiana rundy.
Wreszcie będzie ciekawiej.
Zamiana stron.
No.
Dobra.
No zabił mnie!
No super!
Głowę trafił.
Czemu ja tak szybko się wykładam tutaj?
Nie wiem. <laughs> Jeden frag.
Ja to sobie wyłączę na razie, bo w tej grze ja i tak nic nie zrobię.
<laughs>
Masakra, ale czad! Nie zwalniajmy!
Nie wiem, ta postać jest tak zupełnie, nie wiem.
Dobra, ja sobie PMika biorę.
Nasz Spike leży. Wykończyłam wroga.
Za dwóch zabiłem.
To była dobra walka.
Trzech zabiłem.
Unieszkodliwiłam wroga.
Czterech zabiłem! PogChamp! O! O!
Ty małpo. <laughs>
Ty no stary, 17 fragów mam, jak ja dobry chyba. Dobra.
Jak ja gówno chyba.
Ty to powiedziałeś. LP Kazok. 17 fragów, proszę państwa.
Został jeden gracz.
1 na 1.
Został jeden wróg.
Dobrze!
Dobra, dwie rundy i koniec.
No, ten Orchel chyba ziomek jakiś jest dobry.
Ja normalnie, te skille dla mnie w tej postaci to jest takie gówno totalne.
Mhm.
Na przykład ta postać, którą ty grasz, spoko jest. Strasznie.
Ja mam ulta, którego jeszcze nie użyłem. Czy jest taką ciekawostkę ci dam? Raszują znowu.
Mam gotowego ulta.
Debil. <laughs> Okej, słyszę go.
Został jeden wróg.
O, ale zmisowałem. Ja pierdzielę. Ale mi jest dobrze.
Doskonale.
O, pomógł mi Orchel, super. Ale zobacz już, jak super się gra. Masz jednego fraga i wygrywa.
Fajnie!
No, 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 my tu wszyscy tyle samo. Yoshi jeden. <laughs> Wracaj do żywych, my dude.
Ojejo.
Ale go uleczyłem.
Co dla ciebie?
Został jeden wróg.
Zabity. Jest to ostatni.
Czy ten mój dron coś robi?
Przeciwnik zabity.
Tu jest, na tym, na balkonie.
Mam go. Pyk! I koniec! PogChamp! Ej!
Jak wygrać z jednym fragiem?
Ja nie mogę, ale to był sztos.
Poradnik.
Podoba mi się to fest. Ogólnie ja bym w piątkę pograł. W piątkę musi być fajnie, może być naprawdę fajnie.
No.
Ale zainstalowałem!
Dobra.
<laughs>
No super. <laughs> Generalnie co do gierki, to jest to coś takiego jak połączenie...
Został jeden wróg.
Znaczy, co się stało?
Zabiłem dwóch jednym strzałem chyba.
Jeden trup.
Wspaniała i dlatego wszyscy będą w nią grać teraz.
Dobra, mam. No, trzy fragi, stary.
Bombił.
1 na 1.
Ale jesteś totalnym kozakiem, pamiętaj.
Co to jest?
Daj im popalić.
Co to było?
Co to jest?
To ja nie wiem.
Czas na imprezę!
O co?
The fuck, co to za postać jest?
Typ z RPG wyjął!
No!
A zabił go!
Co? Okej.
No i ja pierdzielę, czemu ten gość mi strzela głowę piątą grę pod rząd? No jest źle, nie?
O kurde.
Wszyscy są na A jak coś. Jest wyrównana runda strasznie, mi się to podoba.
Już tego w dupie aż tak bardzo. Gdzie?
O! Ja pierdzielę!
Co się stało?
Gość to w smoku, jak brałem punkt! Dobra, nadrabiamy, jest 7-8, strasznie wyrównana gra w ogóle.
Dawaj, Nexe, wierzę w ciebie.
Został jeden gracz.
O!
Mhm.
Chłop, co zerwał!
Ale ja HP nie mam.
Nie mam już ładunku.
Nexe, wierzę w ciebie, pamiętaj.
Nie mam już pojęcia.
No nie! Chciałem tą broń podnieść, no niestety.
Ajajaj. No, prawie no scope ci siadł.
Prawie, no, prawie, prawie siadł. RIP.
Obrońcy wygrywają.
No niestety! Porażka.
No, ajajaj, było blisko.
Wyskoczyło mi to dokładnie to samo, co zawsze, gdy wstaję. Moje życie to porażka.
A więc okej, moi drodzy, w tym materiale to by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie gierkę, bo moim zdaniem jest naprawdę fajna. A ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli materiał wam się spodoba. No i co, do następnego, widzimy się jutro, trzymajcie się, pa pa!